Cześć, witam Was na kanale Stamper Channel, na kanale, w którym zadajemy pytanie przedsiębiorcom, jak sobie poradzili w trakcie kryzysu, jakie są ich rady na pandemię. Dzisiaj moim gościem jest Sabina Olesiak. Cześć Sabino.
Cześć Bartek.
Sabino, czym zajmuje się Twoja firma?
To, co kocham najbardziej, to życie, dlatego specjalizuję się w ubezpieczeniach na życie. Od 20 lat związana jestem z branżą finansową, ale od 10 wykonuję niezwykle ważny społecznie zawód. Zawód, który każdego dnia wymaga odwagi. Odwagi w zadawaniu ludziom właśnie tych trudnych pytań. Spotkania z moimi klientami nie zawsze są łatwe, niemniej jednak bardzo ważne dla nich i dla ich rodzin, ponieważ to mojej osobie klienci powierzają sprawy bezpieczeństwa finansowego. W sytuacji, gdy diagnoza poważnej choroby, jak nowotwór, zawał, wylew, postawi ich przed problemem, a w szczególności problemem finansowym. W sytuacji, kiedy to piękne, poukładane nasze życie, pełne marzeń i fascynacji, wywróci się jednego dnia do góry nogami. Jestem agentem ubezpieczeniowym. Moja praca to sposób na życie, to miłość i pasja też do tego, co robię. A moim zadaniem jest dotrzeć do klientów przed moją konkurencją. Wiesz, jakich mam konkurentów?
No, na pewno chętnie się dowiemy. <laughs>
Jest to śmierć, choroba i starość.
Okej, no to takiej konkurencji jeszcze nikt u nas nie wymieniał, ale tak.
Jeszcze nikt nie wymieniał, dlatego no, jestem dumna z pomocy, jaką niosę innym.
Jasne, śmierć, choroba i starość, tak?
I starość. Mhm.
A więc zapytajmy właśnie, jak tutaj z tą konkurencją się wpasuje pandemia. Czy pandemia to była jak gdyby zjawisko w Twojej branży, które odcisnęło się jakąś niezwykłością, czy po prostu ucierpiało tutaj jak pozostałe inne branże?
Mhm. Mhm. Wiesz Bartek, bycie agentem ubezpieczeniowym, ja zawsze mówię, jest to zawód z misją. Tak naprawdę ludzie będą się ubezpieczać dotąd, dopóki się kochają, zakładają rodziny, mają dzieci i właśnie takich mam klientów. Moi klienci, którzy decydują się na zakup polisy, właśnie oni kochają swoich najbliższych, a polisa jest produktem finansowym, który ma ich zabezpieczyć właśnie w tych nieprzewidywanych sytuacjach. Tak, ja wiem o tym, że wiele osób straciło pracę, zostali zwolnieni z etatów, dużo też firm pozamykało się. Ja natomiast tą pracę mam. Moim klientom właśnie dzisiaj jestem szczególnie potrzebna, tak? To misja, jaką wykonuję w całym tym okresie, na początku pandemii, kiedy była akcja Zostań w domu, ja dzwoniłam, ja rozmawiałam, przeprowadziłam bardzo dużo rozmów telefonicznych z moimi klientami. Dlaczego? Dlatego, że kiedyś, będąc u nich w domu, spisując z nimi umowę, ja zapewniałam im bezpieczeństwo i spokój ducha tak naprawdę.
Właśnie w tych trudnych sytuacjach. A ta trudna sytuacja jest dzisiaj.
Mhm.
To nie tylko śmierć, to nie tylko pobyt w szpitalu, to nie tylko uszczerbek. To jest właśnie ten ciągły niepokój. Co będzie dalej? W jaki sposób moja polisa zadziała? Kiedy zostaną wypłacone pieniądze? A czy w ogóle jeszcze mogę ubezpieczyć swojego męża? Czy mogę ubezpieczyć swoje dzieci?
Mhm.
Takie pytania właśnie się pojawiały. Niemniej jednak nie zawsze tak jest. Często klienci boją się rozmawiać na takie tematy, unikają odpowiedzialności za losy swojej rodziny. Często słyszałam: Pani Sabino, ja nie mam pieniędzy. Dzisiaj każdy tak powie. Dzisiaj każdy tak powie, ten, który ma 10 tysięcy, 100 tysięcy złotych na rachunku, dlatego że żyjemy w niepewnych czasach.
Mhm.
Natomiast warto być dobrym gospodarzem swojego budżetu. Ja ze swoimi klientami spotykam się i ciągle im zadaję te same pytania.
Mhm.
Dlatego, że ja słyszę różne odpowiedzi, ponieważ mamy inną sytuację i okoliczności też się zmieniają.
Mhm. Ale tu właśnie wspomniałaś, że pojawiały się takie sytuacje, że ktoś dzwonił i pytał, czy ja mogę jeszcze męża ubezpieczyć, żonę ubezpieczyć, czyli mówiąc wprost, ludzie jednak potrzebowali w tym momencie jeszcze zawrzeć nawet polisę, tak?
Mhm.
I czy to się udało, tak?
Tak, świadomość, tak pozyskałam.
Czyli pozyskałeś nowych klientów w trakcie tej pandemii?
Klientów na pewno mi nie ubyło, że tak powiem. Ja mam stałych klientów.
Mhm.
Dzisiaj po tym okresie takim wyciszenia widzę właśnie wzrost zainteresowania. Ja nawet sądzę, że ten rynek pójdzie do przodu. Przykładem nawet właśnie mogą być Chiny, gdzie osoby poszukują właśnie.
Mhm. Mhm.
Poszukują opieki medycznej, poszukują assistance. Tak naprawdę mając polisę masz wybór.
Mhm.
Często właśnie przy rozmowach moich z klientami, bo to wiesz, to nie chodzi tylko o koronawirusa. Co jest w sytuacji, kiedy doznamy zwykłej kontuzji, kiedy musimy jechać na SOR? Dużo pacjentów z zawałem serca zbyt późno trafiało do szpitala, dlatego że oni bali się jechać na SOR. Mając polisę właśnie masz tą wolność i masz wybór. Pieniądze wypłacone z świadczenia pozwolą Ci na leczenie prywatne, pozwolą Ci na pójście do kliniki, na zakup sprzętu ortopedycznego.
Mhm.
Dlatego tak ważne jest właśnie posiadać polisę. Stąd te zapytania były o dzieci, o mężów. Dostawałam rekomendacje po to, by iść dalej i spełniać swoją misję, tak jak ja to mówię.
Jasne, a powiedz mi, a dużo było takich sytuacji, czy dużo może, czy w ogóle, czy były takie sytuacje, że właśnie trzeba było skorzystać z tej polisy, trzeba było wypłacić tą polisę w czasie właśnie tej pandemii?
Mhm. Wiesz co, no ja osobiście miałam wypłaty z powodu kontuzji, tak?
Mhm, mhm.
To te pieniądze uratowały, pozwoliły właśnie osobie na dłuższą rehabilitację, nie musi stać w kolejkach i tak dalej. Więc no, ta polisa jest potrzebna. U mnie klienci nie rezygnowali, tylko dlatego ja mam w swojej obsłudze bardzo dużo lekarzy, których jeszcze właśnie dobezpieczyłam. I mam też fryzjerów, którzy tak naprawdę 3 miesiące byli bez pracy.
Tak.
Żaden z nich nie zamknął, nie przestał płacić składek.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że moje spotkania z tymi klientami na początku, kiedy ja tam do nich idę, to nie jest sprzedaż, tak to określę, na kolanie. To jest właśnie analiza potrzeb. Mój klient jest świadomy, za co płaci i po co płaci i po co mu ten produkt jest potrzebny.
Tak, i kiedy będzie mógł skorzystać po prostu, tak?
Tak, to jest ważne. Mhm.
Ale to zapytam Cię teraz tak o w ogóle metody działania, bo na pewno, a być może zaskoczy nas, że nie na pewno, zmieniły się trochę działania, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli w jaki sposób wyglądała Twoja praca przed pandemią, a w jaki sposób wyglądała w trakcie pandemii, no i w jaki sposób wygląda teraz, tak? Czy ten rynek sprzed pandemii, a rynek po pandemii, on widać takie różnice w sposobie działania?
Mhm.
Więcej jest, nie wiem, telefonów, więcej jest działań online, czy dalej wróciło to do takich spotkań bezpośrednich?
Mhm. Znaczy na pewno to się zmieniło, aczkolwiek ja powiem, no właśnie tak jak ja działałam, tak? Czyli pierwszy jakby ten okres pandemii, akcja Zostań w domu, to była informacja do moich klientów.
Tak.
Ma pan polisę, nie wiem, brakuje tego i tego, warto o tym pomyśleć. I co się jeszcze zmieniło? Zmienił się też sposób spotkań, ponieważ no nie mogliśmy spotykać się z klientami, mieliśmy możliwość spotkania online. Ponieważ biznes ubezpieczeniowy jest biznesem bardzo relacyjnym, bo ja idąc do klienta, ja poruszam bardzo istotne kwestie jego domu, jego spraw rodzinnych, więc na początku było to trudne. Natomiast dzisiaj z perspektywy czasu doceniam to, bo przełamaliśmy się do tego, więc mimo tego, że mój rynek, zasięg klienta, on zawsze był na całą Polskę, tak dzisiaj jest mi łatwiej jeszcze zdobyć właśnie tego klienta, który jest w danym zakątku kraju, nie musząc koniecznie jechać do niego i tracić czas w samochodzie, tak? Także na pewno zmieniły się spotkania pod kątem online. Ja do tych spotkań dość szybko później wróciłam, oczywiście zachowując wszystkie środki bezpieczeństwa. Zmieniło się firmy ubezpieczeniowe, zablokowały część umów, co też było bardzo ważnym jakby sygnałem do klienta. Po to, by tak naprawdę to jest może nie to, że ostatni moment, ale to jest właśnie ten moment, kiedy powinieneś pomyśleć o sobie i o swojej rodzinie, bo nie wiemy, co będzie. Dzisiaj masz dostęp do opieki zagranicznej, masz dostęp właśnie do tych prywatnych klinik. Nie wiadomo, jak to się zmieni. No już po czasie firmy odblokowały.
Mhm.
Także normalnie mamy dostęp do wszystkich umów.
Ale powiedz mi, bo obsługujesz zarówno klientów indywidualnych, jak i biznesowych, tak? Więc jak wyglądało w ogóle nastroje, jak wyglądały w ogóle te rozmowy, czy ci ludzie dzwonili jak gdyby do takiej osoby zaufanej jak ty i opowiadali o swoich problemach, swoich biznesach?
Mhm. Mhm. Świetne pytanie, dlatego że to, co wspomniałam, ja 20 lat działam w branży finansowej i głównie zajmuję się właśnie przedsiębiorcami. W ubezpieczeniach też większość moich klientów to są właśnie osoby prowadzące działalność. Tak, moje pierwsze telefony było: Pani Sabino, bo będę musiał zwolnić pracowników, bo będę musiał zamknąć firmę.
Było to słychać. Natomiast to, na co ja chciałam zwrócić uwagę właśnie dla przedsiębiorców, to warto, by oni dzisiaj zatrzymali się między innymi nad utrzymaniem swojej płynności finansowej, bo to bardzo wyszło właśnie w dobie koronawirusa, że tak naprawdę stało się być albo nie być dla wielu przedsiębiorców. To jest jedno. Drugie, warto pamiętać, to jest podobnie jak i w leczeniu, podobnie jak i w prowadzeniu działalności, że tak naprawdę nie tylko koronawirus może stanowić zagrożenie. Tych zagrożeń w prowadzeniu działalności jest naprawdę dużo. Ja patrząc z perspektywy tego, czym się zajmuję, na co dzień mam do czynienia, spotykam się właśnie z przedsiębiorcami i ja naprawdę widzę, jak przedsiębiorcy nie mają tych spraw poukładanych. A mówię o nieśmiertelności swojego biznesu, że okej, koronawirus był i on będzie, on z nami zostanie. Namieszał w firmach w prowadzeniu tej działalności. Natomiast co w sytuacji właśnie, kiedy umrze właściciel firmy, kiedy umrze wspólnik w spółce cywilnej, czy rodzina jest na to przygotowana? Co w sytuacji, kiedy on zachoruje? Kiedy bank nagle będzie wymagał natychmiastowej spłaty kredytu obrotowego? Mało tego, kiedy firma ma dotację unijną i nie ma przedsiębiorcy, nie ma też dotacji unijnej. Ona natychmiast wymaga spłacie. Czy ta żona sobie poradzi? Czy spadkobierca, który gdzieś jest w głowie, czy on jest przygotowany do prowadzenia tego biznesu? Zazwyczaj tak nie ma. Dlatego taka rada dla przedsiębiorców, by popatrzyli szerzej właśnie w swój biznes pod kątem zachowania jego ciągłości, płynności i tak naprawdę nieśmiertelności.
A właśnie no to o te rady właśnie dziś tutaj pytamy przedsiębiorców i to cieszę się, że już z wyprzedzeniem te rady udzielasz, ale generalnie teraz zapytam Cię tak z perspektywy czasu, bo już powiedzmy biznes wraca powoli do normy, a mówiąc wprost, już więcej tych spotkań bezpośrednich z zachowaniem oczywiście wszelkich środków ostrożności się odbywa, to z perspektywy czasu, czy są, nie wiem, jakieś takie rozwiązania, które uważasz, że należałoby wprowadzić do biznesu nawet w Twojej branży od samego początku, czy na przykład teraz są takie przemyślenia, że gdyby sytuacja wróciła, to byś jeszcze inne rozwiązania również wprowadziła.
No. <laughs> Tak. Mhm.
Czy są takowe w Twoim biznesie, czy raczej uważasz, że to co wykonałaś podczas tego lockdownu, to w zupełności wystarcza ewentualnie, kiedy ta sytuacja miałaby wrócić?
Oczywiście no, mój zawód jest takim specyficznym zawodem, dlatego że po pierwsze sama jestem odpowiedzialna za siebie i to, co nakreśliłam na początku, jakby sobie sama kreuję.
Mhm.
Gdybym ja w okresie kwarantanny, ja nie przespałam tego okresu.
Czyli to, co ja robiłam, to właśnie utrzymywałam te relacje z klientem, dawałam im telefonicznie to poczucie bezpieczeństwa. Dużo też postawiłam na kreowanie marki, bo to też dzisiaj jest ważne, bo jednak większość tych biznesów wróci do internetu. Takimi działaniami podparłam się po to, by właśnie nie przespać, by dzisiaj, kiedy już wychodzimy jakby z tego całego chaosu, by mieć do kogo wrócić i mieć możliwość umawiania spotkań, robienia tego, co do mnie należy.
Mhm, jasne. No to w takim razie zapytam Cię wprost, jeśli sytuacja miała wrócić do takiej sytuacji, którą mieliśmy właśnie, że będziemy zamknięci, to jaka jest Twoja rada dla tych przedsiębiorców?
Mhm.
Co powinni robić i jak powinni prowadzić swoje biznesy, aby nie odczuć tych skutków?
Mhm. No przede wszystkim nie panikować.
Mhm.
Bardzo wiele osób tutaj uległo właśnie panice i chaos, poszło w ten chaos, ale taka rada, która przyszła mi teraz do głowy, to tak, na pewno korzystać z pomocy specjalistów w każdej dziedzinie. Nawet teraz w momencie, kiedy były tarcze antykryzysowe, które one się zmieniały, warto mieć swojego doradcę właśnie w każdej tam dziedzinie, nie tylko księgowa i prawnik, ponieważ no, księgowa okej, ona popatrzy na parę tam spraw, prawnik z kolei pójdzie z tym przedsiębiorcą do sądów. Natomiast nie bać się korzystać z porad ekspertów.
Mhm, jasne, okej, fajnie, dziękuję Ci bardzo, cenna rada. I bardzo w ogóle wiele ważnych wiadomości, które tutaj nam przedstawiłaś. Zapytam Cię też wprost, bo być może jest przedsiębiorca albo osoba, którą Ty chciałabyś, żebyśmy tutaj zaprosili i również zadali jej te pytania i uzyskali od niej rady i jej sugestie.
Mhm. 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 Tak, na pewno jest to kobieta z bardzo pozytywną energią, Sylwia Plona-Zduńczyk. Sylwia, zapraszam Cię, która bardzo właśnie pozytywnie wpłynęła również jako coach, jako trener na sytuację wielu osób, które znalazły się w tym chaosie.
Mhm. My również. Mhm, jasne. Mamy tutaj też pytania, które nazywamy pytaniami z innej beczki.
Mhm. Wow.
<laughs> To pytania rozluźniają atmosferę po całej rozmowie. Ja poproszę Cię, żebyś wylosowała jedno pytanie, a ja je odczytam, żeby było, mówiąc wprost, spontanicznie.
Niech będzie.
Okej. No to w takim razie... O, myślę, że bardzo ciekawe pytanie. Jedna rzecz, bez której nie wyobrażasz sobie życia.
Na pewno sport, ponieważ mam bardzo dużo pozytywnej energii i to, co jest w głowie, również jest i wewnątrz, i na zewnątrz, czyli aktywność fizyczna, gdzie trenuję w klubie i jednocześnie biegam ramandegony, gdzie właśnie w sytuacjach, gdzie nie wiem, pada deszcz i świeci słońce, Wspinam się na te ścieżki Runmageddonu i tak naprawdę w błocie i w wodzie i w tym słońcu docieram wyczerpana, ale bardzo zadowolona do mety.
Mhm.
I wspinaczki górskie. 2 lata temu zdobyłam rysy, co było dla mnie również takie pozytywna dawka adrenaliny i bez tego sobie nie wyobrażam jakby ciągnięcia siebie dalej, tak?
Życie. Mhm, jasne. To kiedy najbliższy Runmageddon?
Ten 31 sierpień, już Kraków, tak.
Czego Ci można życzyć z tej okazji, z tego Runmageddonu? Pierwszego miejsca, życzymy zwycięstwa, życzymy pierwszego miejsca, czy po prostu dotarcia do mety?
Po prostu dotarcie do mety. Robię to dla przyjemności, dodam, <laughs> tak.
No i super. No to w takim razie tego właśnie Ci życzymy, czyli dotarcia do mety, no i kolejnego, jak to się mówi, pasma sukcesu.
No. Tak. Mhm.
Także dziękuję Ci dzisiaj za rozmowę i oczywiście zapraszam Państwa na kolejny odcinek, w którym Stamper zadaje pytanie przedsiębiorcom, jak przetrwali kryzys.
Dziękuję.